Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony TapGame Play124 i witam Was już w kolejnym odcinku, dwa razy to powiedziałem, w kolejnym odcinku informacyjnego. Mamy dziś 2 listopada, wczoraj zrobiłem sobie drugie konto, które się nazywa TapGame Vlog. I na tym kanale będę nagrywał same vlogi i tam już jest jeden odcinek, czyli intro, które wczoraj zrobiłem. Nie jest aż takie fajne, ale już mam tam dwa subskrypcje zrobione. Znaczy już mam tam na tym drugim koncie dwa subskrypcje. I jutro chyba się pojawi pierwszy vlog, tak? Chyba jutro, no jutro. I tak, jestem z tego właśnie dumny, bo już dawno chciałem zrobić sobie multikonto, ale nie umiałem i w końcu zrobiłem. Nareszcie, tak. No i co, chyba to by było. O właśnie, albo w opisie, albo w komentarzach będziecie mieli mój kanał drugi, tak. No i co? I subskrybujcie i lajkujcie i komentujcie ten mój drugi kanał, ale ten też, nie? No to co? To na razie, do jutra na nowym kanale, cześć.